Witajcie smakosze! Dzisiaj zrobię prostą, ale bardzo smaczną sałatkę ziemniaczaną ze śledziem. Świetną zarówno na obiad, jak i na kolację. Do przygotowania tej sałatki będą potrzebne ziemniaki ugotowane w mundurkach i obrane, śledzie wymoczone w wodzie, jajka ugotowane na twardo oraz jedna cebula. Na sos będzie potrzebna kwaśna śmietana i majonez, a do przyprawiania świeżo mielony pieprz. Sałatkę podam posypaną zieleniną, koperkiem i natką pietruszki. Sałatka jest bardzo łatwa w wykonaniu, więc jeśli zechcecie ją zrobić, przepis znajdziecie w opisie pod filmikiem. Proszę kliknąć Pokaż więcej. Zaczynam od pokrojenia cebuli. Pokroję ją w kostkę. Cebulę przed dodaniem do sałatki trzeba sparzyć. Wrzucam ją więc teraz na sitko i przeleję wrzątkiem. I teraz także trochę zimną wodą. Dzięki przelaniu wrzątkiem cebula straci swój ostry smak. I teraz kładę ją na talerzyk i czekam, aby obciekła. Teraz przygotuję sos. Do śmietany dodaję majonez. Wymieszam. Dodam teraz świeżo mielony pieprz. I to wszystko. Sos jest gotowy. Teraz osuszę śledzie. Moczyłam je w zimnej wodzie trochę ponad godzinę. W czasie moczenia smakowałam, żeby śledzie za mocno się nie odmoczyły i żeby nie były mdłe. Do tej sałatki śledzie mogą być właśnie takie troszeczkę bardziej wyraziste.
I teraz te osuszone śledzie pokroję na kostkę, mniej więcej jeden na jeden centymetr. Śledzie dzielę na dwie mniej więcej równe porcje. Teraz trzeba pokroić ziemniaki w kostkę. Ja sobie ułatwiam życie i wkładam ziemniak do gilotynki. W ten sposób mam pokrojony w plastry. No i teraz kółkiem w kratkę. I dzięki temu mam ładną, równą kosteczkę. I ziemniaki, tak jak śledzie, podzielę na porcje. Z tym, że będą trzy porcje ziemniaków. Wszystkie składniki sałatki są gotowe. Przygotowałam miskę i teraz na jej dno wrzucam jedną trzecią ziemniaków. Na ziemniaki wrzucam połowę śledzi. Teraz na śledzie połowę cebuli i na cebulę wlewam sos. I teraz następna warstwa ziemniaków. I na ziemniaki, tak jak poprzednio, śledzie, cebula i sos. Pierwszą i ostatnią warstwę stanowią ziemniaki. I teraz wylewam resztę sosu. Sos rozprowadzam. I na sos teraz ścieram na tarce jajka. Jajka równomiernie rozprowadzam po powierzchni sałatki. I na ten moment sałatka jest gotowa. Teraz nakrywam sałatkę folią I wstawię do lodówki na około trzy cztery godziny, aby składniki się dobrze przegryzły. Przed podaniem sałatkę posypię zieleniną. Obrywam listki natki pietruszki i koperek. I teraz drobno posiekam. I teraz natka pietruszki wymieszana z koperkiem. Sałatka wygląda ładnie, kolorowo i apetycznie. Sałatka ziemniaczano-śledziowa z jajkiem to propozycja na post, ale nie tylko. Można ją podać na Wigilię i na różne imprezy. Muszę troszeczkę zburzyć tę moją misterną piramidkę. Sałatkę wymieszać. No i można zajadać. Mm. Super! Wszystkie smaki się przegryzły. Łagodny smak ziemniaków i jajek z lekko słonym śledziem, a do tego cebula i zielenina, sos majonezowo-śmietanowy. Rewelacja! Lubię takie proste smaki, więc polecam wszystkim smakoszom zrobienie tej ziemniaczanej sałatki ze śledziem i wszystkim życzę smacznego!